Ustawa o Krajowej Radzie Sądownictwa. Wtedy, kiedy minister Żurek opowiada o tym, jak chce przywracać praworządność, to w tym samym czasie jego prokuratorzy, pytanie jak obsadzeni, bo tutaj ja nie mam wątpliwości, że nie mają do tego legitymacji, prują szafy parcerne w Krajowej Radzie Sądownictwa. Tak wygląda demokracja walcząca w waszym wykonaniu.
Jak państwo widzieliście już kiedyś, policja wchodziła do budynku, w którym mieści się siedziba K R S u, a są tam użyczone pokoje dla rzeczników dyscyplinarnych ministra sprawiedliwości, powołanych przez ministra sprawiedliwości, użyczone przez K R S. Jak państwo wiecie, rzecznicy dyscyplinarni ministra Ziobry zostali odwołani ze stanowisk. Zostali wezwani do wydania akt, nie wydali. Toczy się postępowanie karne od wielu miesięcy. Z artykułu dwieście dwadzieścia siedem, uzurpacja funkcji. Pan jest prawnikiem, zna pan ten przepis. Więc proszę nie wprowadzać opinii publicznej i Wysokiej Izby w błąd. Byłem oczywiście w siedzibie K R S u, zanim prokuratura zaczęła działać, z nową panią rzecznik, bo pamiętajmy, że to są rzecznicy wybrani przez ministra sprawiedliwości. Tak stworzył Ziobro takie przepisy, ja je zmienię. Bo ja uważam, że rzecznicy dyscyplinarni powinni być wybrani przez środowisko, to powinny być autorytety sędziowskie. I poszliśmy do tego K R S u i mówimy tak, są nowi rzecznicy, rozmawialiśmy z dyrektorem biura. Pani rzecznik chce akta, bo proszę sobie wyobrazić, że być może w tych aktach okazało się, że jest ponad sto tych, dokument, tych akt osobowych. Być może są tam sędziowie, którzy jeżdżą pod wpływem alkoholu. I my chcemy przeprowadzić im proces, usunąć ich z zawodu, a jak są alkoholikami, jeszcze niech idą na leczenie. I w tym momencie starzy rzecznicy ministra Ziobry, odwołani, mówią tak, ale my dalej będziemy prowadzić sprawy. No państwo nie może być zanarchizowane i pamiętajmy, oni mają użyczony obiekt, to znaczy to nie jest siedziba K R S u, a te biura nawet nie są biurami K R S u, tylko rzeczników. Przez kogo powołanych? Ministra Sprawiedliwości. A te osoby, które uzurpują sobie funkcję, jest taki przepis dwa dwa siedem K K, uzurpacja funkcji.
Więc jak
Jeżeli pan powie, że pan jest, nie wiem, kierownikiem urzędu albo księdzem i pan udziela ślubu, no to sorry, ale y, będzie pan musiał odpowiadać za to przed prawem.
księdzem.
Co więcej, jak rozumiem, ten projekt o Krajowej Radzie Sądownictwa nie jest projektem, który mówi o zwierzchniej roli narodu.
Bardzo
To naród, szanowni państwo, jest suwerenem. W artykule czwartym. A państwo chcecie wrócić, czy minister Żurek chce wrócić do tego, żeby sędziowie wybierali sędziów bez żadnej kontroli. Ale uwaga, nie wszyscy sędziowie, tylko ci, którzy będą głosować, rozumiem, po myśli waszej, po myśli ministra Żurka, bo ci,
O tym, a ja słyszę ministra prezydenckiego i szefa, który mówi, nie, pana Boguckiego, który mówi, nie może być tak, że sędziowie sami siebie wybierają. No to nie ma żadnej kontroli politycznej wtedy.
No tak, ale pan Bogucki kłamie, dlatego że jakby zobaczył, kto jest w K R S-ie, to by zobaczył, że jest tam przedstawiciel prezydenta z prawem głosu w tej dwudziestopięcioosobowej grupie. Transmitowane obrady o czterech posłów, przez kogo wybranych w powszechnych wyborach, dwóch senatorów, przez kogo wybranych, przez ludzi. Czyli już mamy siedem osób w K R S-ie. Mamy też prezesów Sądów Najwyższych. Kto ich wybiera i nominuje? Prezydent.
Więc jeżeli pan Bogucki mówi, że sędziowie sami siebie wybierają, a w tej nowej ustawie jest jeszcze Rada Społeczna, gdzie mamy przedstawicieli organizacji pozarządowych, przedstawicieli radców, adwokatów, notariuszy, wszystko transparentnie. Ja wiem, że pan Bogucki sam by chciał nominować sędziów razem z prezydentem, ale to musi zmienić konstytucję. Na razie nie mają większości.
Czyli kasta tak, Polacy nie. Nie ma zgody na to prezydenta Nawrockiego.
Prezydenta.
Zastanawiam się, jakie argumenty prezydent teraz będzie używał, żeby ta ustawa poszła do piachu, bo myśmy zrobili tam tyle kompromisów, że będzie bardzo ciężko prezydentowi. Musiał powiedzieć jedną rzecz. Nie wiąże nas linia orzecznicza sądów europejskich, czyli nie interesują nas orzeczenia tych sądów, które są naszymi sądami. Nie interesuje nas konstytucja.
I uważa pan, że nie może tego powiedzieć, panie ministrze?
Może tylko prezydent takimi wetami, im głębiej w las, tym będzie ciemniej. To znaczy obywatele będą widzieć ten chaos, będą widzieć z naszej strony gotowe, dobre rozwiązania. Ja będę je tłumaczył w mediach, co one dają systemowi i prezydenta, który powie nie, nie pozwalam, bo to ja mam decydować. No nie. Konstytucja mówi, Krajowa Rada Sądownictwa daje wniosek prezydentowi. Jak tego wniosku nie ma, stworzonego przez legalny organ, to nominacja prezydenta nie odnosi skutku. Prezydent ma prerogatywę, ale do wręczania nominacji, ale nie do przeprowadzania konkursu. Mamy tak konstytucję skonstruowaną.
Panie ministrze, pan mówi, ja będę przekonywał, a ja mówię, prezydent może się nie da przekonać.
Ja uważam, że to będzie biło to w prezydenta.
Może się nie dać przekonać.
On będzie na tym tracił, a ja mam plan B.
Jaki?
No to jest jakby już pokazywany trochę w mediach. To znaczy, moim zdaniem środowisko się spręży, oddolnie wybierze najlepszych sędziów do K R S-u, a większość demokratyczna, jeżeli będzie szanować orzeczenia sądów europejskich, to dokona swego rodzaju zatwierdzenia tych kandydatów.